Posłuchaj, kim był Domowik i jednocześnie ucz się angielskiego. Każde zdanie usłyszysz po polsku i po angielsku, a do tego poznasz słowo kluczowe z prostą definicją. Na kanale pojawi się także wersja z odwrotną kolejnością zdań, czytana przez innych lektorów. Zanurz się w świat dawnych wierzeń i ćwicz swój angielski. Domowik to duch opiekuńczy, który mieszka w słowiańskim domu.
Domovoi is a guardian spirit who lives in a Slavic house. Guardian. Someone who protects or takes care of something or someone.
W dawnych czasach wierzono, że domowik chroni cały dobytek i rodzinę.
In the old days, people believed that the Domovoi protects all belongings and the family. Belongings, the things that a person owns.
Ludzie mówili na niego także uboże lub ubożęta, bo troszczył się o biednych.
People also called him Uboże or Ubożęta because he cared for the poor. Poor, people who have little money or few resources.
Najczęściej ukrywał się w ciemnych kątach, za piecem albo na strychu.
He usually hid in dark corners, behind the stove or in the attic. Attic, a space or room just below the roof of a house.
Nikt nie widział go na co dzień, ale każdy czuł jego obecność w domu.
No one saw him every day, but everyone felt his presence in the house. Presence, the fact of being in a place.
Czasami domowik objawiał się jako mały, kudłaty staruszek z brodą.
Sometimes the domovoi appeared as a small, shaggy old man with a beard. Shaggy, covered with long, messy hair or fur.
Bywało, że wyglądał jak krasnoludek, w starym ubraniu i z czapką na głowie.
Sometimes he looked like a gnome in old clothes and a cap on his head. Gnome, a small imaginary creature like a little old man.
Niektórzy wierzyli, że potrafił zmieniać wygląd albo całkiem znikać.
Some believed that he could change his look or disappear completely. Disappear. To go out of sight. To stop being visible.
Gospodarze słyszeli go nocą, kiedy skrzypiały belki i coś stukało w ścianach.
The owners heard him at night when the beams creaked and something knocked in the walls. Creak, to make a long, high sound when something moves.
Ludzie wiedzieli, że to znak, że domowik pilnuje porządku w gospodarstwie.
People knew it was a sign that the domovoi keeps order in the household. Household, the people and things that belong to a house.
Domowik był dobry i pomocny, jeśli ludzie szanowali dom i tradycje.
The domovoi was good and helpful if people respected the home and traditions. Respect, to show care or honor for someone or something.
Każdej nocy mógł obudzić gospodarza, żeby ostrzec go przed niebezpieczeństwem.
Every night he could wake up the owner to warn him about danger. Danger, the possibility that something bad will happen.
Czasem widziano go przy stajni, bo kochał zwierzęta i dbał o nie szczególnie.
Sometimes he was seen by the stable because he loved animals and cared for them especially. Stable, a building where horses or other animals are kept.
Gdy gospodarze byli pracowici i gościnni, domowik czuł się u nich jak w rodzinie.
When the owners were hard-working and hospitable, the domovoi felt like family with them. Hospitable, friendly and welcoming to guests.
Dobrze było zostawić mu odrobinę jedzenia, żeby wiedział, że jest mile widziany.
It was good to leave him a bit of food to let him know he was welcome. Welcome. To feel that you are gladly received somewhere.
Najczęściej kładziono mu kawałek chleba albo mleka w miseczce za piecem.
Most often people left him a piece of bread or milk in a bowl behind the stove. Bowl, a round container used for holding food or liquid.
Jeśli ktoś był skąpy albo źle traktował gości, domowik potrafił się zezłościć.
If someone was stingy or treated guests badly, the domovoi could get angry. Stingy, not willing to share or give much.
Wtedy chował drobne przedmioty, tłukł garnki i plątał końskie grzywy.
Then he hid small things, broke pots, and tangled horses' manes. Tangle, to twist things together into a mess.
Nie lubił lenistwa ani kłótni, bo chciał, żeby w domu panowała zgoda.
He didn't like laziness or quarrels because he wanted peace in the house. Peace, a time without fighting or trouble.
Domowik miał moc odpędzania złych duchów i chronienia przed złodziejami.
The Domovoy had the power to chase away evil spirits and protect from thieves. Protect. To keep someone or something safe from harm.
Niektórzy mówili, że bez domowika dom staje się zimny i pusty.
Some said that without the Domovoy, a house becomes cold and empty. Empty, having nothing inside.
Dlatego ludzie starali się zawsze dbać o swój dom i o niewidzialnego gościa.
That's why people always tried to care for their home and their invisible guest. Invisible, cannot be seen.
W niektórych wsiach wierzono, że domowik odchodzi razem z ostatnim gospodarzem.
In some villages, people believed that the Domovoy leaves with the last owner. Village, a small group of houses in the countryside.
Jeśli nowi właściciele byli dobrzy, duch zostawał i opiekował się nimi dalej.
If the new owners were good, the spirit stayed and looked after them too. Owner, a person who owns something.
Do dziś wiele osób wierzy, że duch domowika jeszcze mieszka w starych domach.
To this day, many people believe that the spirit of the Domovoy still lives in old houses. Still, continuing until now.
Niektórzy zostawiają mu mały kącik w kuchni albo stajni na wszelki wypadek.
Some leave him a small corner in the kitchen or stable just in case. Corner, the place where two walls meet.
Domowik przypomina, że dom to nie tylko mury, ale też duch opieki i bezpieczeństwa.
The Domovoi reminds us that a house is not just walls, but also the spirit of care and safety. Safety, being free from danger or harm.
To mały strażnik, który lubi ciszę, ciepło i zapach świeżego chleba.
He is a little guardian who likes quiet, warmth, and the smell of fresh bread. Warmth, the feeling of being warm.
Bez niego dom nie byłby pełen życia, bo on dba o spokój i dobrobyt rodziny.
Without him, the house would not be full of life, because he keeps the peace and the family's well-being. Well-being, the state of being happy and healthy.
Dzięki domowikowi ludzie czuli się silniejsi i mniej bali się nocy.
Thanks to the Domovoi, people felt stronger and less afraid of the night. Afraid, feeling fear or worry.
Tak wygląda opowieść o domowiku, dawnym duchu, który nadal strzeże domowych progów.
This is the story of the Domovoi, the ancient spirit who still guards our doorsteps. Ancient, very old, from a long time ago.